Nowe możliwości to hasło towarzyszące szóstej edycji Kongresu pięćset dziewięćdziesiąt. To jest drugi dzień tego kongresu, który odbywa się pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy. Trwają tutaj na miejscu w Warszawie debaty, panele dyskusyjne. Już niebawem rozpocznie się dyskusja, rozmowa na temat cyfrowej dekady Europy, szanse dla sektora M Ś P w perspektywie dwa tysiące trzydziestego. I w tym właśnie panelu udział weźmie nasz gość, pani Ewa Kocińska-Lange, dyrektor biura N C B R w Brukseli. Właśnie z Brukselą teraz się łączymy. Dzień dobry, witam serdecznie, pani Ewo.
Dzień dobry, dzień dobry. Bardzo mi miło gościć u Państwa w studiu.
Tytuł tego panelu nie bez powodu. Komisja Europejska przedstawiła bowiem w marcu tego roku taką wizję transformacji cyfrowej do dwa tysiące trzydziestego roku. Jakie są główne założenia tego planu?
My się skupiamy na realizacji, na wpisaniu się w ten, w ten plan w ramach działalności badawczej innowacyjnej i to, co nam należy na sercu jako jednostce wysuniętej aż tak daleko, bo do Brukseli, wspierającej polskie firmy i polskie jednostki naukowe, to jest możliwość wsparcia rzeczywiście, osiągnięcia tego wsparcia z Komisji Europejskiej na rozwój projektów, pomysłów, które mają na celu wprowadzenie innowacji na rynek, które mają na celu rozszerzenie możliwości współpracy naszych polskich podmiotów, małych firm, dużych firm, jednostek naukowych, a także innych, innych organizacji we współpracy międzynarodowej, którą oferują programy finansowania badań innowacji właśnie Komisji Europejskiej na czele z programem Horyzont Europa. Więc na strategię Komisji Europejskiej patrzymy z punktu widzenia celów badawczych, innowacyjnych i wpisywania się i korzystania ze środków, które Komisja oferuje.
To zdradźmy trochę szczegółów, na jakie wsparcie mogą liczyć innowatorzy, jak rozumiem przede wszystkim.
Tak, tak. Wsparcie jakby jest dwutorowe, jest jakby nasze robocze wsparcie, które, które oferujemy jako biuro w Brukseli, kilka słów o tym powiem. I jest oczywiście to główne wsparcie, czyli wsparcie Komisji Europejskiej na rozwój tych innowacyjnych pomysłów. O tym pierwszym dosłownie trzy słowa, bo najważniejsze jest oczywiście to, za którym kryją się środki finansowe na rozwój pomysłów. Nasza rola polega na tym, żeby wspierać polskie podmioty w nawiązywaniu kontaktów, reprezentować też ich interesy w różnych dyskusjach i wśród różnych gremiów, które funkcjonują w Brukseli, tak aby pols-, głos polskiego biznesu i polskiej nauki był, był słyszany i żeby też było wiadomo o tym, co się w Polsce dzieje w tym, w tych aspektach, jaki jest potencjał, jakie są sukcesy i jakie są plany na przyszłość. A przechodząc do tego drugiego wątku, czyli do tego, co oferuje Komisja Europejska, mamy nowe możliwości. W tym roku po raz pierwszy zostały ogłoszone konkursy z tej perspektywy siedmioletniej, rozpoczynającej się właśnie w programie Horyzont Europa. Jest tam naprawdę bardzo dużo tematów powiązanych właśnie oczywiście z cyfryzacją, z jednym z tych głównych priorytetów Komisji Europejskiej obok Zielonego Ładu. W związku z tym będziemy i informujemy już o tym, z jakich różnych programów można, można korzystać i w jaki sposób. Są to działania, które są skierowane albo do indywidualnych firm, nawet małych i średnich, i dlatego o tym też będziemy dzisiaj mówić, które mogą samodzielnie zaproponować jakąś przełomową innowację, jakąś technologię nową, coś, co rzeczywiście może namieszać pozytywnie na rynku i dostać na to dofinansowanie Komisji Europejskiej. To jest, myślę, że bardzo, bardzo ciekawa oferta, bo program zazwyczaj się kojarzy z dosyć skomplikowanymi procedurami, dużym partnerstwem, a tutaj mamy możliwość uzyskania w formie grantu nawet do dwóch i pół, do dwóch i pół miliona euro, przepraszam, na, na rozwój tego, tego pomysłu, bądź też nawet finansowanie kapitałowe, a to już może sięgać piętnastu milionów euro. Także to jest rzecz, do której będziemy na pewno zachęcać. Oprócz tego też firmy z większym, większym potencjałem do realizacji większych projektów będziemy też zachęcać i zachęcamy do, do udziału w konkursach w tak zwanym klastrze czwartym Horyzontu Europa, gdzie mamy przede wszystkim wątki właśnie cyfrowe i związane też z przemysłem i tam już konkretne tematy związane z technologiami obliczeniowymi, czy też właśnie z połączeniem cyfryzacji z Zielonym Ładem, czy też w kwestie nawet etycznego rozwoju technologii cyfrowych i przemysłowych, także w, w kontekście sztucznej inteligencji. Jest też, i to już ostatnia rzecz, którą teraz wspomnę, to jest też program, który jest obok Horyzontu Europa, ale myślę, że bardzo ciekawy program Cyfrowa Europa, który oferuje w całej siedmioletniej perspektywie siedem i pół miliarda euro na rozwój przeróżnych tematów powiązanych właśnie z tym głównym wątkiem cyfryzacyjnym. Tu mamy superkomputery, mamy też sztuczną inteligencję, oczywiście cyberbezpieczeństwo i szereg innych możliwości na dofinansowanie projektów, które jakby na poziomie europejskim dają rozwój firmom i jednostkom w nich uczestniczących i prze-, mają się przełożyć oczywiście, bo to jest główny cel, na wdrożenie, na, na faktyczne zastosowanie tego w praktyce, na wprowadzenie tych rezultatów projektów na rynek.
Ten proces pozyskiwania tych środków, czyli składanie wniosków, przyznawanie ich, jak bardzo to jest skomplikowany proces, jak długo może trwać? Pytam o to, bo często właśnie małe i średnie przedsiębiorstwa obawiają się trochę i, i też jakie kryteria są najważniejsze, byśmy mogli podpowiedzieć, co robić.
Mhm. Tak, tak. To jest rzeczywiście dosyć długa historia różnych programów wspierania małych i średnich przedsiębiorstw przez Komisję Europejską i zdaje się, że Komisja usłyszała rzeczywiście dosyć wyraźnie apele przedsiębiorców, żeby tą, ten proces maksymalnie uprościć. I faktycznie jest on teraz zupełnie inny niż te, do których może się już przyzwyczailiśmy, bo Komisja po pierwsze prowadzi nabór, nabór ciągły na te pomysły na projekty, o tych, o których mówiłam w pierwszej części, czyli te tak zwane projekty akceleratora Europejskiej Rady do Spraw Innowacji, tam gdzie mamy te dwa i pół miliona euro bądź, bądź do piętnastu. I to jest w zasadzie w tym momencie tylko bardzo krótkie takie podsumowanie pomysłu na pięć stron. Do tego należy dołączyć prezentację na dziesięć slajdów i nagrać krótkie wideo, które powinno mieć trzy minuty. I to jest pierwszy krok, który, który należy, należy zrobić. Nie jest to zbyt skomplikowany proces. Komisja w ciągu czterech tygodni odzywa się, bo już mamy prze-, prze-, sprawdzone, bo już kilka terminów było, daje ocenę i sygnał, czy jest ok, czy nie. I czyli od razu wiemy, czy możemy dalej pracować nad pomysłem, czy jednak on jest wystarczająco dobry i wtedy mamy czas, jeżeli jest, jeżeli jest dobry, no to mamy wtedy czas na przygotowanie bardziej szczegółowego biznesplanu i, i potem jeszcze jest też spotkanie z panelem eksperckim, ale ten, ta pierwsza odpowiedź, czy w ogóle warto pracować nad danym, daną innowacją, danym projektem, mamy, ma, jest już dosyć szybko, także to jest niewątpliwie pozytywna ocena, no i znaczy ocena, pozytywna zmiana. No i też komisji zależy na tym, żeby jak najszybciej oczywiście przechodzić do tej fazy już faktycznego finansowania, no ale to jeszcze jakby na to potrzeba trochę czasu właśnie ze względu na, na ocenę już tego dalej, tego biznesplanu. Do tego jeszcze beneficjenci tego programu mają możliwość dostania też dodatkowych usług coachingowych i mentoringowych, żeby rozwinąć trochę te swoje pomysły i nadać im szerszą, szerszy, szerszy wymiar. Także ten proces jest dosyć, dosyć prosty. Te projekty w, w ramach tego klastra czwartego, o którym mówiłam, są nieco bardziej skomplikowane, wymagają już konsorcjum międzynarodowego, ale też po to jesteśmy my, jako, jako N C B R, ale też, też biuro w Brukseli, a przede wszystkim koledzy z Krajowego Punktu Kontaktowego w Warszawie, którzy pomagają przejść tą ścieżkę aplikacyjną i, i pomagają jakby te środki też zrozumieć mechanizm dysponowania tymi środkami. Tak ogólnie tylko powiem na zachętę, że proces aplikacji do Horyzontu Europa i samej realizacji projektu jest zdecydowanie prostszy niż ten, który, który znamy też z, z funduszy krajowych czy, czy strukturalnych.
Jak pani patrzy na małe, średnie przedsiębiorstwa w Polsce, warto, by w dużych ilościach składały te wnioski, starały się o to wsparcie, bo rzeczywiście to zmieni obraz, poziom i konkurencyjność naszych małych i średnich przedsiębiorstw.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej. Myślę, że tutaj jakby też kulturowo mamy trochę lekcję do, do odrobienia, bo, bo firmy z, z krajów zachodniej Europy czy południowej Europy nawet nieustannie aplikują i starają się w każdy możliwy sposób to finansowanie pozyskać, nie, nie zrażając też ewentualnie pierwszymi negatywnymi, negatywnymi opiniami, bo to się oczywiście może zdarzyć. Także zachęcam absolutnie, bo mamy już, bo to nie jest jakby nowość zupełna, ten program ewoluuje, natomiast poprzednik, poprzednie programy nieco w zmienionej formie wcześniej funkcjonujące pokazały, że laureaci tych programów, te firmy, którym udało się pozyskać dofinansowanie, rzeczywiście miały możliwość rozwinąć skrzydła i szybciej osiągnąć też swoje cele i także szybciej wyjść poza polski rynek tylko i funkcjonować na, na rynku europejskim, a nawet światowym i, i to jest rzeczywiście taka trampolina do tego rozwoju.
Fakt, że powoli już wychodzimy, miejmy nadzieję, z pandemii powoduje, że ta aktywność wraca zarówno waszego biura, jak i przedsiębiorców.
Aktywność jest dlatego przede wszystkim, że, że te konkursy są, są ogłoszone i tych możliwości jest coraz, coraz więcej. My byśmy chcieli, żeby, żeby aktywność z kolei naszego biura coraz bardziej kierowana była na możliwość organizacji fizycznych spotkań i, i takich wizyt też studyjnych dla, dla przedsiębiorców, dla jednostek naukowych również, dla tych, którzy mają potencjał w Horyzoncie Europa. Zaczynamy pomału, ale, ale jeszcze, jeszcze nie w pełni ta, ta fizyczna forma wydarzeń w Brukseli funkcjonuje, także małe spotkania jak najbardziej tak, dużych jeszcze, jeszcze nie ma, a zależy nam bardzo jako tej tym jakby placówce wysuniętej daleko w Brukseli na, to, na, na tym, żeby przyciągać polskie jednostki, polskie firmy do Brukseli i chwalić się nimi wśród naszych partnerów, zarówno z Komisji Europejskiej, jak i także z różnych innych krajów mających podobne biura do naszego i również zrzeszeń i stowarzyszeń, które funkcjonują w Brukseli od lat.
To miejmy nadzieję, że ta normalność wróci. Będziecie mieli również okazję w niedalekiej przyszłości takie właśnie spotkania większe organizować, czego życzę. Dziękując pięknie za rozmowę. Pani Ewa Kocińska-Lange, dyrektor biura N C B R w Brukseli, była online Państwa i moim gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.